Druga kolejka Katowickiej Ligi Halowej o godzinie 10 zapukała do drzwi drugiej ligi. Na parkiecie zmierzą się dwie drużyny, które w pierwszej kolejce udowodniły, że należą do czołówki. Harpagan Gliwice i Silesia Katowice. Obydwa zespoły otworzyły sezon zwycięstwami, pokazując swój potencjał. Jeszcze raz do Czajkowskiego. Czajkowski próbował rozszerzyć, pusta bramka. Przejmuje Pacek, Pacek i otwiera wynik tego spotkania. Pomiędzy nogami golkipera Harpaganu Gliwice. Piłka wpada do siatki i mamy zmianę wyniku na tablicy. 1-0 dla Silesii Katela. Zagrywa do Zielka, ten odgrywa z pierwszej piłki, nie najlepiej Pacek, oko w oko, Pacek kolejny raz pomiędzy nogami Istela. Dwubramkowe prowadzenie Silesii. Dublet zawodnika z numerem 43. Wykorzystał błąd w obronie Harpaganu Gliwice. Teraz uderzenie i pewnie! Wpada piłka do bramki. Kapitalne uderzenie zawodnika z numerem 99. Atomowe uderzenie. Nie miał szans Burek. Mamy kontaktową bramkę Harpaganu Gliwice. Krok. Burek! Ależ to było uderzenie Mateusza Burka! Kapitalna bramka! Mateusz Burek, co ty robisz? Kibice zamarli. Drugie uderzenia, tak mi się wydaje. Jednak wycofanie. I będzie bramka kontaktowa! Ładnie to rozklepali. I piłkę do praktycznie pustej bramki pakuje Robert Leński. Koronkowa akcja Harpaganu Gliwice. Dobrze rozegrany stały fragment gry. Nie pokusił się uderzenie bezpośrednie Wolbiś. Uprzedzony Stadnik. Wolbiś. Uderzenie Wolbiś! Ależ festiwal pięknych goli w tym spotkaniu! Mamy remis! Jakie gole podają nam na tacy gracze jednej i drugiej drużyny?
Kapitalnie w defensywie Harpagan, rozciągnięcie gry na prawą stronę i mamy powrót Harpaganu! Prowadzenie tej ekipy, gol do szatni. Bramka zawodnika z numerem 11. Jeremiasz Jaskółczy w komplecie gracze Silesii. Pacek, Czajkowski, zagranie do Kroka! Ten zostawia piłkę, myli Istela i Czajkowski tym jakże sprytnym zagraniem umieszcza piłkę w siatce i daje wyrównanie swojej ekipie. Wroński. Stadnik ustawił piłkę. Rozegranie na gwizdek. Niemiec, Niemiec i mamy! Świetny rozegrany stały fragment gry. Niemiec wypatrzył tam Wrońskiego. Dobre dogranie i wystarczyło dołożyć nogę napastnikowi Harpaganu. Mamy z powrotem prowadzenie ekipy Ogrodniczuka. 5-4. Strzeża Krok. Zagranie do środka na jeden kontakt. Niemiec. I chyba w tym spotkaniu się już nic nie wydarzy. 5-4 wygrywa drużyna Harpaganu Gliwice. Zwyciężają Silesię Katowice Grzegorza Zbroi. Po zaciętym spotkaniu, w którym mieliśmy zwroty akcji, Harpagan przegrywał już w tym spotkaniu różnicą dwóch goli, jednak bohatersko za sprawą pięknych trafień powrócił do gry i to on zadał ostateczny cios w tym spotkaniu za sprawą Marcina Wrońskiego, który na 3 minuty przed końcem dał zwycięstwo swojej drużynie. Harpagan 5, Silesia 4.